Cześć! W tym filmie pokażę Ci, jak połączyć urządzenie Bluetooth z Xiaomi A Pro 2025. Aby to zrobić, naciśnij przycisk ustawienia na swoim pilocie, następnie przejdź do Bluetooth i kliknij na to. A teraz kliknij na Sparuj akcesorium, ale najpierw upewnij się, że akcesorium, które chcesz sparować, jest w trybie parowania. Zamierzam po prostu połączyć AirPods, więc muszę je po prostu otworzyć. Następnie i wtedy naciśnij przycisk z tyłu, a na nich zapali się białe światło. Więc zróbmy to. Teraz włączyłem tryb parowania, więc mogę kliknąć na Sparuj akcesorium i widzisz, że mam tutaj AirPods. Mogę je połączyć. Kliknij na sparuj i teraz są sparowane. To wszystko. Dzisiaj nie zapomnij polubić i subskrybować. Do zobaczenia następnym razem.